Cześć! Witam Was na moim kanale Dieta do syta. Dziś chcę pokazać Wam, jak przygotować karpatkę w wersji vege. Weganizm jest to sposób odżywiania eliminujący wszystkie produkty pochodzenia zwierzęcego. Nie tylko mięso, ale również jaja, mleko, śmietanę, jogurty, co utrudnia przygotowywanie różnych słodkości. A więc zachęcam Was do oglądania. Do przygotowania ciasta będzie nam potrzebne 4 łyżki zmielonych płatków owsianych, szklanka mąki, 4 łyżki oleju, 4 łyżki mleka sojowego oraz łyżeczka proszku do pieczenia. Zmielone płatki owsiane zalewamy wrzątkiem i zostawiamy na chwilę do nasączenia. I dolewamy znów wody. Tak zaparzone płatki owsiane zastąpią nam właściwości wiążące jajka. Wszystkie składniki umieszczamy w misce i będziemy je zagniatać. Olej, mleko. Całość zagniatamy. Jeśli ciasto jest zbyt gęste, tak jak moje, dodajemy odrobinę wody. Tak wygląda gotowe ciasto, które rozwałkujemy na papierze do pieczenia i położymy na dużą blachę. Będzie nam potrzebny kawałek papieru oraz wałek. Przekładamy ciasto i delikatnie rozwałkujemy na całej długości papieru. Ciasto już jest rozwałkowane. Następnie przekładam je na blachę.
I będziemy je piec w temperaturze 180 stopni w nagrzanym piekarniku. Ja przygotuję termoobieg, ale można też piec sposobem góra-dół. W międzyczasie przygotujemy budyń. Do przygotowania kremu będzie nam potrzebne pół litra napoju roślinnego, u mnie jest to napój sojowy, pół kostki tofu, 3 łyżki cukru oraz 2 łyżki mąki pszennej i 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Przygotowane mleko wlewam do garnka, jednak zostawię sobie trochę, aby móc rozrobić w nim mąki. Następnie rozmieszam mąkę w reszcie mleka. Do gotującego się mleka dodaję cukier. Mleko rozmieszam z mąką ziemniaczaną i z mąką pszenną. Najlepiej jest to robić trzepaczką. Do wrzącego mleka dodajemy mieszaninę mąki i mieszamy. Mieszamy do uzyskania gęstej masy budyniowej. Zdejmujemy z ognia. Przygotowany budyń pozostawiamy do ostygnięcia. Nasze ciasto już się upiekło. Teraz zostawimy je również do wystudzenia. Gdy budyń nam przestygnie, do miski wkładam tofu i miksuję je. Do rozmiksowanego tofu będę dodawać łyżkami budyń. Należy pamiętać, aby budyń był dobrze wystudzony. Jest bardzo gęsty.
Dodaję więc 2 łyżki i będę miksować na wolnych obrotach. Następnie dodaję Mój krem jest już gotowy. Krem jest bardzo gęsty, dlatego następnym razem użyję mniejszej ilości mąki do zagęszczenia. Nadszedł czas, aby złożyć nasze ciasto. Gotowe ciasto przekroimy na dwie równe połowy. Następnie użyjemy ramki. Aby wyznaczyć równe brzegi. Następnie nakładamy gęsty krem. I przykryjemy go drugą warstwą ciasta. Wierzch ciasta opruszymy cukrem pudrem. Ciasto z tofu jest już gotowe. Oto vege karpatka. Jak dla mnie Jest ona trochę mało puszysta, a krem też nie do końca odpowiada mojej ulubionej konsystencji. Jednak jeśli zamiast tofu użyć by tłuszczu roślinnego, podejrzewam, że konsystencja byłaby bardziej kremowa. Jednak smak tej karpatki jest bardzo podobny do karpatki tradycyjnej, mimo swojego oryginalnego wyglądu. Przygotowywanie takiego deseru nie tylko jest polecane osobom na diecie wegańskiej, ale również osobom, które bardzo lubią słodycze, lubią wypieki, a mają zbyt wysoki poziom cholesterolu, ponieważ w tym wypieku nie ma cholesterolu, ponieważ nie użyliśmy ani jajek, ani tłuszczów zwierzęcych. Także bardzo polecam osobom, które walczą z otyłością, które mają wysoki poziom trójglicerydów i cholesterolu, ponieważ takie ciasto na pewno zaspokoi Wasze kubki smakowe, a nie zaszkodzi Waszemu zdrowiu. Także pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.